Na tym postawię kropkę dzisiaj. Dzisiaj! <laughs> Dzisiaj zaznaczam.
Ja idę. O.
No i jest ryba. Było kilka brań, w końcu pierwsze przycięte. Patrzcie, jakby ktoś nie wiedział. Dobra. O, tnij. Jest, będzie ryba. Jest? Jak najszybciej trzeba odhaczać. Z kanału Połaniec. Ryby, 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 cześć. Ryby, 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 witajcie. Siemano widzowie. Na pokładzie ze mną Kornel, z tyłu Mikołaj z Maćkiem. W iście męskim gronie jedziemy na ryby. Ze względu na pogodę, bo jest taka ciapa, a nie ma jeszcze na tyle mrozu, żeby dało się wejść na lód, jedziemy gdzie? W jedyne miejsce, gdzie możemy, na ciepły kanał w Połańcu. Jest godzina 12:13. Z tego względu wam powiem, bo jest po 12. O, za 3 godziny będzie ciemno, że żeby łowić na Połańcu, to albo są zawody, nie można, albo wszyscy na hura się rzucają i nawet od rana wyczekują. Tak było do tej pory w latach ubiegłych, więc stwierdziłem, że po prostu pojedziemy na tą drugą falę, tak zwaną, jak już ludzie zaczną się na obiady rozjeżdżać. Mam nadzieję, że będzie wolne miejsce i gdzieś się z chłopakami zameldujemy. Chłopaki będą łowić na feedery, Kornel na karpiówkę, ale to nie jest ważne jaka wędka, ważne jaki zestaw końcowy. Białoryb, robaki, brzana, może coś się zawiesi jako bonus. No i co? Tyle wstępem rozpoczęcia. Zostańcie z nami, jedziemy. Dojechaliśmy, mamy taką miejscówkę, sprawdził się mój typ. Tam była ta najlepsza, zresztą trochę się zmieniło, ale zaraz wam o tym powiem. Na razie tutaj mamy, tutaj chłopaki będą łowić.
Zimno mi, nienawidzę zimy. Muszę.
I słuchajcie, te wkłady, co Stachu ostatnio pokazywał, kupiliśmy na Allegro, rzeczywiście są, po 2 dychy.
Kłady.
No i Mikołaj, musisz pstryknąć tą blaszką teraz, spróbuj.
Ale jak stryknąć?
No pstryknij nią tak, weź dwoma palcami.
No. A, tak.
No.
Dobra, wiem. Kurde, ciężko.
Ciężko?
Spróbuj, to ja się nagram.
Dobra. O, patrz, idzie.
O, idzie, idzie, widać to dobrze.
Ale to delikatnie powiem ci, że ten... Wystarczy pstryknąć.
Dobrze idzie na kamerze.
Widzisz, zaczęła się taka reakcja łańcuchowa. Patrz.
Cały biały się zrobił.
4 kupiłem takie wkłady za 2 dychy, mówię, na tym, na Allegro znalazłem.
O, jakie cieplutkie.
Trzymaj. I Mikołaj ma dwie takie. Jak Kornel, jest ci zimno w ręce?
Mam.
To dla ciebie też są. W aucie.
Gdzie jest?
Weź. Gdzie myśmy to... W plecaku moim wyciągnij sobie.
Ciepłe.
Wziąłem chłopakom stolik. W plecaku moim są.
O, nagraj, nagraj, nagraj.
Co?
Nie wiem, co to leci. To kaszka?
Kormoran. <laughs> Chyba kormoran.
Dobra, woda jest, widzicie, ciepła, płynie, nawet jest niski poziom, także <coughs> bardzo fajowo. Maciek wiąże zestaw na metodę, na Boże, na klasyka, nie?
Nie, na Federa klasyka.
No, robimy zanętę. Aha, Miko, właśnie idź po ten. Jak się ogrzejesz, wody nalej. Dalej nie mam tego nosidełka, co się wodę wybiera, więc musimy na dół schodzić.
Ja się jeszcze drugie robię. O, działa!
O, pstryknąłeś? No. I to sobie w kieszeniach trzymajcie, no nie? Jak wam będzie zimno, to ręce do kieszeni.
A tak, wystarczyło to zrobić. Ja myślałem, że trzeba tą blaszkę tak wygiąć.
Ja też tak myślałem. A co trzeba zrobić?
Po prostu ją ścisnąć z dwóch stron.
Aha.
Ale to jest ciepłe! Super to jest.
No, dwa masz?
Bardzo, Jedno. Bardzo, bardzo polecam.
To, a drugi, dwa ci wziąłem.
Super ciepłe.
No.
Szybko ogrzewa.
Jak będzie Maćkowi zimno, to też mu daj.
Dam ci Maciek jedno, jak będziesz chciał.
Dobra, Miko, bierzcie się ten.
Lecimy, lecimy.
Wziąłem stolik, zanętę Marka z MC Karp. Na płoć wziąłem chłopakom. Nie wiem, czego się tu spodziewać. Tu mówił, jest pan na drugim stanowisku, że brzany małe biorą, także jak chłopaki po jednej złowią, to będzie super zabawa.
Ile nalać tej wody?
A może i coś większego siądzie. No troszeczkę, lepiej pomału nalewaj, <clears throat> żeby nie przemoczyć, bo ja już więcej nie mam zanęty. No i tak to kormorany latają sobie w tle. No i pomieszaj teraz i zobaczysz, czy tyle. Tam na dole pomieszaj. Jest trochę ludzi. Z minusów minus jest taki jeden, że za 3 godziny będzie się ciemno już robić, więc praktycznie mamy tylko 3 godziny łowienia. Właściwie chłopaki mają, no ale lepsze to niż nic, nie? A jak się przyłożą i będą systematycznie przerzucać, co 15 minut będę ich pilnował, wszyscy się przełożymy. To wisienki wypadną. Wędkę masz rozłożoną, panie kolego, tylko czekaj na zanętę.
Zanęta zrobiona. Lepi się dobrze. O, jest ciepłe, to jest tak fajne.
No to rzucajcie. Robaki weźcie, zestawy macie i wio. Pełne skupienie. I powiem wam, że biorą chłopakom, tylko tak delikatnie, że nie do zacięcia.
Co tak skacze?
Bo coś weźmie, skubnie i zostawia.
No nie mogę ubrać.
I na wszystkich trzech wędkach. Nawet u Kornela sygnalizator zapikał. Myślę, że coś się dzisiaj wydarzy. A bardzo mi zależało, żeby na ten kanał dzisiaj przyjechać, z tego względu, że zostało jeszcze w tym roku tylko do końca roku, no 2 tygodnie, gdzie można tutaj łowić i później jest do marca zakaz. Takie tutaj są przepisy, że tak powiem, jeżeli to można nazwać przepisami. O, rybę masz, tak? Nie? <laughs> Listek. Małże?
To zostaw tą małżę, nie ten. Bo małże karmimy bocję. Pusta? A to jak pusta, to nie. Bo mamy bocję w akwarium. A dobra, nie to chciałem powiedzieć, tylko tak. Do marca jest już zakaz później łowienia i teraz w tym roku były taka sytuacja, że non-stop były zawody organizowane, więc też praktycznie nie dało się łowić, dlatego tak mało tego kanału na filmach było i no tak to wygląda. Ale dobra, nie chcę, naprawdę nie chcę się denerwować, nie chcę zaburzyć, <laughs> że tak powiem, harmonii tego filmu. Wiem, tutaj z miejscowymi rozmawiam, wędkarzami też dużo by można, ale na tym postawię kropkę dzisiaj. Dzisiaj! <laughs> Dzisiaj zaznaczam. Nic, chłopaki niech przerzucają i czekamy na rybkę.
Ja idę... O,
No i jest ryba. Było kilka brań, w końcu pierwsze przycięte przez Maćka.
już schodzę ci podobie.
Maciek ma też dar do wędkowania, powiem wam.
Kleń chyba.
Kleń albo brzana. Brzana chyba mała.
A no, brzana, brzana.
Dawaj, jest brzana.
Brzana?
Czekaj, tak, brzana, brzana.
Brawo. No widzicie?
Do tyłu wędka, idź do tyłu z wędką.
Coś pięknego. Dlatego tak właśnie uwielbiam Połaniec, bo to jest jedno z nielicznych miejsc, gdzie można tak sobie brzan połowić.
Ale śliczna. Śliczna.
Do akwarium by była, nie Miko?
No?
Wiesz, podnieś ją trochę.
A można zabrać?
Nie, no coś ty. Raz, że jest niewymiarowa, a dwa, że ona by nie przeżyła w tym akwarium twoim. Ona musi mieć nurt. Zrobię ci, Maciek, zdjęcie na pamiątkę.
Z tymi brzanami to...
Ja wiem, że jest mała, ale daj troszeczkę wyżej. Jeszcze wyżej do góry ręce daj. O.
A ładne są te brzany.
Patrzcie, jakby ktoś nie wiedział. Dobra. I do wody. Tylko ostrożnie, żebyś nie wpadł. Ja tu muszę wszystko pilnować. Chłopaki chcieli połowić w trudnych warunkach. Można, brawo. No widzicie? Mam nadzieję, że teraz wam tu apetyt też zaostrzy. I co, na białego robaka.
No.
Miki, ty trochę chyba za daleko rzucasz jednak, ale to próbuj w każdym razie, bo to kto nie próbuje, to nie ma.
Ale pięknie.
No to już było konkretne branie. O! O, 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 o.
O, proszę.
O, tnij. Jest, będzie ryba.
Siedzi.
Jest?
Tak.
Brawo.
Idę z podbierakiem.
Widzicie, patrz jak się odpaliły.
Nie ma.
Puściła. Nie jest.
Nie, jest, jest, jest!
Dają.
Kurde, czekaj, czekaj, do podbieraka ją biorę.
Przyszła do ciebie teraz.
A to będzie jaja jak to sama. <laughs> Nie?
Czekaj, idę już.
Nie, to taką małą to chyba by podniósł, ale...
On już.
Daj, dobra, Miko. Brzana.
No.
Złap ją do ręki.
Druga brzana z Połańca.
Nie, mniejsza jest ta. Odczepisz Kornelią?
Ej, co tam są jakieś te?
No.
Co byście tam dali do tego podbieraka?
Odczepianie, o te. Do odczepiania Maćka.
Aha. Weź dzióbek.
Ło, pękło coś.
Odczepiła się.
Cześć, ej, uspokój się.
No. Ma haczyk czy ten? Czy się wypięła?
Ma haczyk.
To musisz odczepić. Ale tutaj skoczyło tam, patrzcie. Brzana, jak widzicie, odhaczona wyhaczaczem, żeby się już nie męczyła. I do wody. Fajnie chłopaki się starają, widzicie, nie rzucają tymi rybami, tylko schodzą
Leć.
i wpuszczają. Poszła na szczęście. A nie, chociaż jest trochę oszołomiona. Nie, pójdzie, pójdzie, bo żywotna. Ale brzany nie można długo trzymać, pamiętajcie, bo one są delikatne. Jak najszybciej trzeba odhaczać. Nawet widzicie taki mały haczyk, a odhaczacz był potrzebny. Dobra, muszę Kornelowi zawiązać, bo się zerwał przypon. Nie wiem jakim cudem. Dziwna sprawa. I wracamy do gry. Brawo.
Ogólnie to była moja pierwsza brzana, ale czekam na coś większego.
Gratulacje.
Dziękuję.
Miko też ma branie za braniem, nie do przycięcia. Ja wam spróbuję nagrać teraz, jak przerzuci, jak to wygląda. One sprytne są te ryby.
O kurwa.
O, patrzcie. Branie u Kornela. Tylko pamiętaj, za mocno nie zacinaj dzióbek, tylko tak. Tak jak ostatnio. Bo obydwaj mieli takie potężne brania, że przypony pourywało.
No co?
Jeden i drugi. Patrz, jak tam ryby wariują.
Co ona robi?
A teraz Kornel trochę dalej rzucił. Nie, no widać, że coś ten, bo się szczytówka nawet. O! Uwaga, jeszcze nie, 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 poczekaj, wyczekaj. No, przygotuj się, dzióbek. Do cięcia. Tnij.
Nie. Uspokoiła się.
Za późno. Ale wydaje mi się, że szczytówka chodzi.
Nie, ona ciągle na tym siedzi.
Albo się zacięła. Widzicie takie... To jest jeszcze i tak git, bo to było... Ja bym to zaciął, ale... No, tnij, Kornelek. Tnij, bo ja widzę po szczytówce, że się rusza. No i?
No nie.
Nie ma?
Nie. Co?
Może jest.
Niby jest, ale nie widzę.
Może coś małego.
Nie, nie ma.
Nie ma? Dobrze, już następnym razem ci nie będę mówił, czy masz ciąć, czy masz nie ciąć. A jak będzie u Mikołaja branie, to wam pokażę, nagram. Jak one są przebiegłe te ryby. Prawda jest taka, że one są mega pokute, <laughs> bo tutaj mnóstwo ludzi łowi. One nie są głupie też, ryba się szybko uczy i delikatnie naprawdę obskubuje. Nawet na takich hakach malutkich, jakie im założyłem, białe robaki potrafią obskubywać, nie? Także no, trzeba też kombinować. Ja wtedy na przykład jednego robaka zakładam. Mniejszy haczyk, jeden robak przez pół, tak żeby nie miała aż takiej możliwości go skubnąć, żeby się nie zacięła, nie? Ale chłopaki niech sobie łowią jak chcą, niech eksperymentują, niech kombinują. Właśnie najlepszy przykład mieliście przed chwilą. Doradzałem Kornelowi, żeby przyciął i teraz żałuję, mógł sobie jeszcze poczekać, także następnym razem nie będę. Będę powściągliwy bardziej. Jest, chyba mi się uda. Albo nie. Zimorodka chciałem wam pokazać.
No. Mikołaj.
A jest, widzę go, jest, jeszcze siedzi. Obóz jeden. Poleciał.
No ale zarzuciłeś tam, gdzie ja mam.
Lata tutaj ten zimorodek, tylko nigdy go nie mogę nagrać, słuchajcie. I to jest coś takiego, że raz przeleci i dziękuję, do widzenia. I po ptokach. Może gdzieś usiadł? O, jest, jest, patrzcie. Ach, to nie nagram go, <laughs> kurde. Co za godzina. No zimorodek to jest przepiękny ptak, chyba mój ulubiony, które występują w Polsce i one, ja tylko go widziałem w dwóch miejscach. Albo właśnie tutaj na Połańcu, albo na Zalewie Rzeszowskim, ale to już dawno, dawno temu. I on jest taki szybki, jak się zdarzyło tak jak teraz, że usiadł koło nas, to jest naprawdę rzadkość, bo on normalnie tylko albo tylko przeleci, albo się pokaże, siądzie i zwiewa, nie? Nie wiem, gdzie one siedzą, czy tak cały czas latają. No ale przepiękne. Jak nie zobaczyliście wystarczająco u mnie na filmie, to wpiszę sobie w Google zimorodek i miód malina. Co, znowu? Branie za branie, widzicie, nawet nie mogę skomentować. Ale może poczekaj, Miko, może ty za szybko przycinasz, nie?
No Mikołaj, musisz bardziej W swoją stronę to rzucę.
Tak,
Albo spróbuj, mówię ci, jednego robaka założyć.
Mam taki pomysł, bo tam się strasznie rzucają ryby na drugim brzegu i spróbuję tam zarzucić, tak jak najdalej mogę.
Tylko tą wędką wiesz, że jesteś w stanie przerzucić nawet. O, patrzcie, znowu ten zimorodek przyleciał. Jesteś w stanie... Patrzcie, jaki duży. A nie, to nie jest, to jest ten.
To jest jakiś czarny.
To jest...
Ptak.
Nie gil, tylko szpak chyba, tak? Nie. Nie wiem, napiszcie, bo nie pamiętam, ale wyleciało mi z głowy. Co, a ty łowisz w ogóle? Czy już ci się znudzi?
Tak, a ja mam plan, żeby pod koniec tam jest wał.
No. No.
I z tego wału się przeturlać na sam dół.
Nie ma problemu. Tylko żebyś w aucie później nie był uwalony w śniegu, bo mama nie będzie zadowolona. Bo dzisiaj przyjechaliśmy mamy autem. Włączyłem chwilę, żeby się zagrzał, bo oni tacy już zmarznięci są. Zresztą może nie będzie widać, ale no jest zimno po prostu, nie? Dobra, nagram wam, czy... Tylko kontroluj jak leci, żebyś w krzaki tam nie wywalił. Bo będzie po łowieniu. Ach.
Dobra, ja spróbuję.
Do dopracowania jeszcze temat. No i jeszcze, patrzcie, na koniec udało się nagrać go. Jest za gałązkami.
O dwa!
Gdzie?
Tam jeszcze z tyłu jest jeden. O trzy!
Aha, aha, aha. Cała rodzina, patrzcie, ja cię kręcę.
Cztery.
No i tyle, nie? <laughs> Jak będzie delikatnie branie, to patrz też na szczytówkę, bo wtedy ona się tak, zanim pociągnie żyłkę, to szczytówka się rusza, wiesz? Dziubią cały czas, patrzcie na federze.
Ej, cały czas giba. Ale to nie do przycięcia takie coś.
Nie. Mądre są te ryby. Zanim wezmą, to kosztują.
Yes, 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 yes.
O, też pyknęło.
Tak mocno już trochę, ale...
Nieraz się wydaje tak, jakby ryba już niby, że się sama zapięła, no nie, i siedzi, a wcale tak nie jest.
Dop, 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 yes, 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 yes.
U Kornela też coś.
Wszędzie. Nie cały czas, nie biorą tak, że cały czas tak biorą, nie?
Dop, dop, yes, yes, yes.
Tylko falowo, delikatnie, finezyjnie. Jest kolejna ryba. Jezu, tu naprawdę się zaraz w tej ślizgawicy pozabijam.
Taka.
Nie jest to... Ty, krąp, Kornel, a mówiłem ci?
Mówiłem, że krąp.
Krąp, widzisz, on się różni tym od leszcza, że ma duże przede wszystkim oko, no nie? Takie płetwy on tutaj nie ma za bardzo wybarwionych i nie ma tego szlamu, tego śluzu, Kornelek. Także masz kolejny gatunek.
Krąpa już złowiłem.
Ale cieplutki jest.
Tak? No bo woda jest cieplutka. Dobra, do wody, wypuść, wypuść.
Wypuścić go?
Dawaj.
Gratuluję, panie kolego. A nie, mówisz, że złowiłeś już krąpia, tak?
Tak.
No. Super. Miko dzisiaj bez ryby, ale nie zawsze się łowi, nie?
Następnym razem.
Ostatnio Kornel, jak byliśmy, nie złowił.
Ja też ostatnio nie złowiłem.
Wy to szczupaki bardziej. No ale brzany. Chyba spokój, tak warto chyba było, nie? Dawaj łapę.
O!
Brawo.
Myślę, że on zdechnie, że zdechł do czasu.
Tak?
No.
I to by było na tyle w sumie. Nic więcej się tutaj nie planuję, żeby dzisiaj już więcej coś tutaj się wydarzyło, co by nas wszystkich wspólnie zaskoczyło. Więc będę zmierzał powoli ku brzegu. Zimno, ale fajnie, że się wyrwaliśmy z domu, fajnie, że chłopaki sobie połowili. Będzie im milej się uczyć w nadchodzącym tygodniu. Jak wytrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle piątek 19. Ups, bo weekend zaczyna się w piątek 19 na kanale Łowca. Ostatni raz z kanału Połaniec. Ryby, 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 cześć.
Koniec.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.
To zbieramy powoli.
No, powolutku. Jak chcesz się poruszać, to możesz... O, fotel, tylko tam nie wsadzaj, nie otwieraj auta, bo się grzeje, tylko obok auta.